Przebudzenie wewnętrznego wojownika. Istnieje pewien poziom dyscypliny, który w oczach innych nie budzi podziwu, lecz lęk. Jest to spokój tak głęboki i stałość tak niezachwiana, że dla niewprawnego oka wydaje się czymś nieludzkim. Kiedy ktoś działa bez wahania, bez przerwy, bez skargi, dzień po dniu, staje się siłą natury, jak rzeka, która drąży skałę. Ludzie patrzą na taką osobę i czują dreszcz, ponieważ w jej oczach widzą śmierć wszystkiego, co słabe i zmienne. Dziś zapraszam cię w podróż do tego miejsca. Miejsca, w którym kończą się wymówki, a zaczyna prawdziwa droga. Musashi obserwował świat z dystansu, widząc, jak większość ludzi porusza się we mgle własnych pragnień i lęków. Rozumiał, że prawdziwa walka nie toczy się przeciwko innemu człowiekowi, ale przeciwko własnemu umysłowi, który pragnie komfortu. Dla niego miecz był tylko przedłużeniem ducha. Jeśli duch był chwiejny, cięcie było nieczyste. Jeśli duch był stały, stal stawała się lekka jak piórko. Musashi nie szukał zwycięstwa w walce. Szukał zwycięstwa nad sobą, nad tą częścią natury ludzkiej, która szepcze: odpocznij, zrób to jutro, to nie ma znaczenia. Zwracam się teraz do ciebie, do tego cichego miejsca w twoim sercu, które zna ból niespełnionych obietnic. Czy zdarzyło ci się kiedyś spotkać kogoś, kto nigdy nie zawodzi? Kogoś, kto wstaje o świcie, gdy świat jeszcze śpi i wykonuje swoje zadanie z precyzją zegara, podczas gdy inni poddają się przy pierwszym znaku zmęczenia. Ta osoba trwa. Podczas gdy inni szukają powodów, by przestać, ona po prostu jest. Ludzie mówią o kimś takim, to nie jest normalne i mają rację, to nie jest normalne, to jest przebudzone. Widzę twój trud, widzę te momenty, kiedy zaczynasz z ogniem w oczach. Poniedziałek przynosi nadzieję. Czujesz siłę. Wierzysz, że tym razem będzie inaczej. Ale potem przychodzi środa. Pierwsza negocjacja z samym sobą. Pierwszy szept zmęczenia. I wreszcie piątek, kiedy poddajesz się całkowicie, obiecując sobie, że przyszły tydzień będzie lepszy. To koło, w którym biegniesz, nie ma końca, dopóki nie zrozumiesz, że walczysz z wrogiem, którego nie możesz zobaczyć. Walczysz z architekturą własnego umysłu. Musashi wiedział, że niestałość jest chorobą duszy. Kiedy obserwował liście na wietrze, widział w nich chaos. Ale kiedy patrzył na górę, widział stałość. Ty pragniesz być górą, ale twoje nawyki czynią cię liściem. Próbowałeś wielu metod, Szukałeś wsparcia u innych, nagradzałeś się za małe sukcesy, karałeś za porażki. Ale nic nie działało na długo, prawda? To dlatego, że próbowałeś zmienić owoce, nie lecząc korzeni. W starożytnych świątyniach, ukrytych we mgle gór, mnisi praktykowali coś, co nazywali gyoji. To słowo, które niesie w sobie ciężar wieków. Oznacza ono praktykę bez przerwy, koło, które nigdy się nie zatrzymuje. Kiedy zrozumiesz istotę tej drogi, już nigdy nie złamiesz danego sobie słowa, ale muszę cię ostrzec, ta wiedza ma swoją cenę. Aby wejść na tę ścieżkę, musisz być gotów zabić część siebie. Tę część, którą pielęgnowałeś przez lata, tę, która lubi być ofiarą okoliczności, która kocha wygody i karmi się słabością. Musashi nie tolerował w sobie słabości. Nie nienawidził jej, po prostu jej nie karmił. Pozwalał jej umrzeć z głodu. Wyobraź sobie człowieka, nazwijmy go poszukiwaczem. Był zdolny, bystry, miał talent w rękach, ale jego wola była jak trzcina na wietrze. Nie potrafił utrzymać żadnego rytuału dłużej niż jeden cykl księżyca. Trening ciała porzucał po kilku tygodniach, medytację po kilku dniach. Księgi, które miały go uczyć mądrości, kurzyły się nieprzeczytane. Jego wzorzec był zawsze ten sam. Wielki zryw, cicha negocjacja, upadek. Ten człowiek cierpiał, ponieważ wiedział, że stać go na więcej, ale nie posiadał klucza do własnej woli. Aż pewnego dnia odkrył sekret, dlaczego ci, którzy poświęcili życie drodze, potrafią trwać w niej przez dziesięciolecia bez jednego dnia przerwy. Nie chodzi tu o siłę woli. Siła woli jest zasobem, który się wyczerpuje, jak woda w bukłaku. To, co odkrył, było głębsze i znacznie bardziej przerażające dla zwykłego umysłu. Chcę, żebyś teraz wziął głęboki oddech. Poczuj ciężar swojego ciała na krześle lub podłożu. Poczuj powietrze wchodzące do twoich płuc. Jesteś tutaj, jesteś bezpieczny. Ale czy jesteś prawdziwy? Czy to, co robisz każdego dnia, jest wyrazem tego, kim chcesz być? Czy tylko echem tego, kim boisz się, że jesteś? Musashi nauczał, że droga wojownika jest drogą prawdy. Nie można okłamać miecza, nie można okłamać śmierci. A jednak my okłamujemy samych siebie każdego ranka, przesuwając budzik, odkładając zadania, szukając ucieczki. To nie jest tylko lenistwo, to lęk przed stanięciem twarzą w twarz z własnym potencjałem. Boimy się własnej wielkości bardziej niż własnej małości. W następnej części opowiem Ci o sekrecie mnichów i o tym, jak zmienić strukturę swojej tożsamości, by stać się nie do zatrzymania. Ale pamiętaj, to nie będzie łatwe. To będzie wymagało od ciebie spojrzenia w lustro i zobaczenia kogoś nowego.
Kogoś, kto nie negocjuje. Zanim przejdziemy dalej, poczuj tę gotowość w sobie. Poczuj, jak stara skóra zaczyna pękać, robiąc miejsce dla nowej. W sercu starożytnych świątyń obowiązuje zasada, która wydaje się prosta, lecz w swej prostocie jest bezlitosna. Gyoji. W wolnym tłumaczeniu oznacza to praktykę bez luk. Czy rozumiesz ciężar tych słów? Oznaczają one, że od stuleci, każdego ranka, zanim słońce dotknie horyzontu, uderza dzwon. I od stuleci, każdego ranka, mnisi wstają. Nie wstają pięć minut wcześniej, ani pięć minut później. Wstają w chwili, gdy dźwięk dzwonu przecina powietrze. Wiesz, co nigdy nie wydarza się w tych murach. Żaden z nich nie leży w ciemności, zastanawiając się, czy dziś mam ochotę? To pytanie po prostu nie istnieje. Zostało wymazane z ich umysłów. Musashi rozumiał to doskonale. Kiedy przygotowywał się do drogi, nie negocjował z pogodą, ze swoim zmęczeniem czy nastrojem. Wiedział, że w chwili, gdy zaczynasz dyskutować z samym sobą, już przegrałeś. Dla niego miecz nie był przedmiotem, który podnosił, gdy miał ochotę. Miecz był przedłużeniem jego ramienia. Czy zastanawiasz się rano, czy użyć swojej ręki? Nie. Po prostu to robisz. To jest właśnie stan, do którego dążymy. Twój umysł, podobnie jak umysł każdego człowieka, dzieli wszystkie zobowiązania na dwie skrzynie. Pierwsza skrzynia to rzeczy odwracalne. To te ciche obietnice, które składasz sobie w ciemności. Jutro zacznę, będę lepszy. Te obietnice są miękkie, jak glina. Możesz je zmieniać, ugniatać, a nawet wyrzucić, gdy nikt nie patrzy. Druga skrzynia to rzeczy nieodwracalne. To sytuacje, w których nie ma odwrotu. Kiedy mnich składa śluby przed zgromadzeniem, nie mówi spróbuję medytować. Mówi jestem tym, który medytuje. Zmienia swoją tożsamość. Społeczność jest świadkiem. Odwrót staje się niemożliwy, bo oznaczałby utratę twarzy, utratę honoru. Ty również nosisz w sobie ten mechanizm. Nasi przodkowie wiedzieli, że utrata szacunku plemienia oznacza śmierć. Twój pierwotny instynkt wciąż o tym pamięta. Dlatego tak łatwo łamiesz obietnice dane sobie, a tak trudno te dane innym. Wróćmy do człowieka, o którym ci opowiadałem. Zrozumiał on, że jego prywatna wola jest zbyt słaba, by wygrać z pragnieniem komfortu. Zrobił więc coś, co wywołało w nim dreszcz przerażenia. Przestał obiecywać po cichu.
Napisał na papierze słowa, które stały się jego nowym prawem. Jestem człowiekiem, który każdego dnia o świcie oddaje się praktyce ciszy i ciała. Przez dziewięćdziesiąt wschodów słońca, bez wyjątku. Podpisał to, a potem zrobił coś trudniejszego. Powiedział o tym wszystkim, których znał. Swojej kobiecie, swoim towarzyszom, ludziom, z którymi pracował. Jego bliscy reagowali różnie. Niektórzy mówili, jesteś zbyt surowy dla siebie. Inni patrzyli z politowaniem, myśląc, znowu to samo, znowu słomiany zapał. I to było doskonałe. Każde spojrzenie pełne wątpliwości stało się paliwem. Każdy uśmieszek stał się murem, o który mógł się oprzeć. Trzeciego dnia nadszedł pierwszy kryzys. Obudził się, a jego ciało krzyczało. Umysł natychmiast rozpoczął swoją starą pieśń. Jesteś wyczerpany, to niezdrowe. Jeden dzień odpoczynku nikomu nie zaszkodzi. To był moment prawdy. Wcześniej w ciszy własnego pokoju poddałby się, a potem wymyśliłby kłamstwo, by się usprawiedliwić. Ale teraz? Myśl o tym, że musiałby spojrzeć w oczy tym wszystkim ludziom i przyznać, że jest tylko kolejnym człowiekiem, który dużo mówi, a mało robi, była nie do zniesienia. Wstyd stał się silniejszy niż zmęczenie. Ból związany z utratą honoru stał się większy niż ból wstawania. Publiczna deklaracja sprawiła, że poddanie się było trudniejsze niż walka. Musashi uczył, że wojownik używa wszystkiego jako broni. Nawet własnego wstydu, nawet opinii innych. Nie po to, by ich zadowolić, ale by zamknąć sobie drogę ucieczki. Kiedy palisz za sobą mosty, jedynym kierunkiem jest naprzód. Chcę, żebyś teraz pomyślał o swojej obietnicy. Jeśli jest ona tylko cichym szeptem w twojej głowie, zginie przy pierwszym wietrze trudności. Musisz nadać jej ciężar. Musisz uczynić ją ciałem. Jednak to dopiero początek. Nawet z presją otoczenia wciąż będziesz toczył wojnę każdego ranka. Twoje ciało wciąż będzie chciało spać. Twoja biologia wciąż będzie pragnęła ciepła. Deklaracja zabija możliwość odwrotu, ale nie ułatwia samej drogi. W następnej części nauczę cię, jak wyeliminować walkę decyzyjną, jak sprawić, by działanie stało się tak naturalne jak oddech, jak stać się maszyną, która nie potrzebuje motywacji, by działać. Przygotuj się. Wchodzimy w obszar, gdzie kończy się wybór, a zaczyna wolność. Nawet gdy twoje słowo zostało dane, a mosty spalone, twoje ciało wciąż toczy wojnę. Musashi wiedział, że największym wrogiem wojownika nie jest stal przeciwnika, lecz własne wahanie. Każdego dnia marnujesz bezcenną energię ducha na jedno, niszczące pytanie. Kiedy?
Zrobić to teraz, czy po posiłku, rano czy wieczorem, no, gdy będę miał więcej siły. Musisz zrozumieć coś, co dla mistrzów zen było jasne jak słońce. Każda decyzja to wydatek. Każde kiedy wypala twoją wolę, jak ogień wypala drewno. Marnujesz swoje paliwo na decydowanie o podróży, zamiast po prostu ruszyć w drogę. Musashi nie budził się i nie zastanawiał, czy chwycić za miecz. Jego dłoń szukała rękojeści, zanim umysł zdążył pomyśleć o ciężarze treningu. To jest zasada nienegocjowalnej godziny. Człowiek, o którym ci opowiadałem, wybrał godzinę piątą rano. Nie dlatego, że kochał wschody słońca, nie dlatego, że chciał być produktywny. Wybrał tę godzinę, ponieważ o tej porze świat jest martwy. Nie ma głosów, nie ma próśb, nie ma hałasu. O tej godzinie nie ma wymówek, bo nie ma nic innego do zrobienia. Ta godzina nie służy optymalizacji, służy eliminacji. Eliminacji każdej innej możliwości. Pierwszy tydzień był piekłem. Twoje ciało jest jak dzikie zwierzę. Gdy próbujesz je zamknąć w klatce nowej rutyny, gryzie, szarpie i wyje. To naturalne. Nie walcz z tym krzykiem, po prostu go obserwuj. W drugim tygodniu coś zaczyna się zmieniać. Człowiek ten zauważył, że budzi się chwilę przed dzwonem. Jego ciało, zamiast walczyć, zaczęło się przygotowywać. Tu leży sekret, którego większość nie rozumie. Stała godzina nie służy temu, byś był punktualny. Służy temu, by usunąć czas jako zmienną. Kiedy robisz coś o różnych porach, za każdym razem musisz podejmować nową decyzję. Kiedy godzina jest święta i niezmienna, twój umysł nie może dyskutować z czymś, co jest stałe, jak wschód słońca. Ale tu pojawiła się nowa pułapka. Godzina była stała, ale czynność wciąż była płynna. Jednego dnia medytacja wydawała się właściwa, innego dnia ciało prosiło o ruch. Umysł znalazł nową szczelinę, przez którą mógł sączyć truciznę negocjacji. Zamiast kłócić się o kiedy, zaczął kłócić się o co. Dlatego Musashi powtarzał te same cięcia tysiące razy. Nie szukał nowości, szukał głębi w powtarzalności. Ty myślisz, że różnorodność czyni życie ciekawym, ale w budowaniu ducha różnorodność jest miejscem, w którym umiera konsekwencja. Za każdym razem, gdy zmieniasz to, co robisz, twój umysł musi wybierać. Czy dziś czytać, czy ćwiczyć, jak długo, jak intensywnie. Każda taka mała decyzja to pęknięcie w tamie, przez które wdziera się twoja stara, leniwa natura.
Nasz bohater musiał zamknąć te drzwi. Zrozumiał, że musi stać się jak mechanizm. Dwadzieścia powtórzeń ruchu ciała, dziesięć minut ciszy, dziesięć minut studiowania mądrości. Ta sama kolejność, ten sam czas, ten sam rytm przez dziewięćdziesiąt dni. Jego przyjaciele mówili, jesteś jak robot, gdzie w tym życie? Nie rozumieli, że to, co nazywali byciem robotem, było w rzeczywistości wyzwoleniem. Kiedy przestajesz decydować, zaczynasz po prostu być. W trzecim tygodniu umysł krzyczał najgłośniej: to nudne, to głupie, zmień coś, bo zwariujesz. To głos twojego ego, które karmi się dramatem i zmianą. Musashi ignorował ten głos, patrząc na nurt rzeki. Rzeka jest zawsze ta sama, a jednak woda zawsze płynie. W czwartym tygodniu coś pękło. Nie była to twoja dyscyplina, lecz twój opór. Głos negocjacji ucichł. W szóstym tygodniu nasz bohater był już w połowie ćwiczeń, zanim w ogóle zorientował się, że zaczął. Praktyka zaczęła dbać sama o siebie. To jest moment, w którym magia gyoji zaczyna działać. Nie potrzebujesz siły woli na zawsze. Potrzebujesz jej tylko do momentu, aż ciało nauczy się tańca. Twoje nerwy, twoje mięśnie, twoja krew. One uczą się sekwencji. Stajesz się obserwatorem własnego ciała, które wykonuje pracę. Przestajesz być tym, który postanawia ćwiczyć. Stajesz się tym, który ćwiczy, bo nie zna innego sposobu na rozpoczęcie dnia. Ale droga wojownika nigdy nie jest prosta. W chwili, gdy poczujesz, że masz kontrolę, los rzuci ci pod nogi kamień, choroba, podróż, zmiana otoczenia. To są momenty, w których większość ludzi upada. Mówią, dzisiaj jest wyjątek. W następnej części pokażę ci, jak Musashi radził sobie z chaosem. Pokażę ci, jak przetrwać dni, kiedy wszystko idzie nie tak i jak uniknąć błędu, który niszczy lata pracy w jeden moment. Przygotuj się na najtrudniejszą lekcję. Lekcję o tym, że perfekcja jest wrogiem ciągłości. Największym kłamstwem, jakie opowiadasz sobie w chwilach słabości, jest kłamstwo wszystko albo nic. To ono zabiło więcej marzeń, niż lenistwo kiedykolwiek zdołało. Twój umysł szepcze, jeśli nie mogę zrobić pełnego treningu, po co w ogóle zaczynać? Jeśli nie mogę medytować w idealnej ciszy, lepiej poczekać do jutra. To myślenie tworzy szczelinę. A mistrzowie zen uczą, że w tej szczelinie, w tej małej przerwie czają się demony twojej przeszłości. Wystarczy jeden dzień przerwy, by twój stary cień wślizgnął się z powrotem i przejął kontrolę.
Musashi rozumiał naturę wody. Rzeka nigdy nie przestaje płynąć. Podczas suszy może stać się cichym strumykiem, ledwie widoczną nitką wody, ale nigdy się nie zatrzymuje. W chwili, gdy woda staje, przestaje być rzeką, staje się bagnem, staje się wspomnieniem o rzece. Twoja praktyka jest taka sama. W dniu trzydziestym piątym naszego bohatera dopadła gorączka. W dniu czterdziestym musiał wyruszyć w daleką podróż. To są momenty, w których dawniej byś się poddał. Dzień choroby oznaczałby dzień przerwy. Dzień podróży oznaczałby wyjątek. Czekasz na idealne warunki, ale Musashi wiedział, że idealne warunki nie istnieją. Idealne warunki to mit dla głupców. Wojownik trenuje w deszczu, w błocie i w bólu. Co uratowało tego człowieka, gdy wszystko poszło nie tak? Zrozumienie, że gyoji nie wymaga perfekcji, wymaga ciągłości. Kiedy leżał w gorączce, nie zrobił pełnego treningu, ale usiadł na brzegu łóżka. Zamknął oczy na minutę, wykonał jeden głęboki, świadomy oddech. Przeczytał jedno zdanie mądrości. To było niewiele, niemal nic w oczach świata, ale dla jego ducha to było wszystko. Nić nie została zerwana. Rzeka płynęła dalej, choćby kropelką. Nie przestał być tym, który praktykuje. To jest klucz. Nie chodzi o wynik. Chodzi o tożsamość. Ale tu pojawia się najgroźniejszy przeciwnik. Niespodziewane. Dziecko choruje. Wóz odmawia posłuszeństwa. Praca zabiera ci czas do późnej nocy. To są zabójcy konsekwencji, ponieważ zaskakują cię. Kiedy pojawia się chaos, twój zmęczony umysł musi podjąć decyzję w stresie. A w stresie człowiek zawsze wybiera drogę najmniejszego oporu. Zawsze wybierzesz ucieczkę, jeśli nie będziesz przygotowany. Świątynie Zen przetrwały wojny, pożary i głód, nie opuszczając ani jednego dnia rytuału. Jak? Ponieważ nie podejmują decyzji w chwili katastrofy. Odpowiedź istnieje, zanim pojawi się pytanie. Gdy sala medytacyjna zostaje zalana, mnisi nie zwołują narady, by dyskutować, co robimy. Oni wiedzą, idą do jadalni. Gdy jadalnia płonie, siadają na dziedzińcu. Nie ma dyskusji, jest tylko reakcja. Musisz stworzyć własne, wstępne rozwiązania. Musisz przewidzieć swoje demony, zanim przyjdą. Nasz bohater spisał listę wszystkiego, co kiedykolwiek złamało jego wolę. I na każdy z tych problemów przygotował odpowiedź, zanim problem wystąpił. Jeśli będzie padać, ćwiczę w małej izbie. Jeśli przybędą goście i w domu będzie głośno, zamykam się w najmniejszym pomieszczeniu na pięć minut. Jeśli będę chory, wykonuję wersję cienia. Jeden ruch, jedna minuta, jedna strona. Zasada brzmi, kiedy dzieje się X, wykonuję T trzy.
Bez myślenia, bez negocjacji, bez emocji. Siła tej metody nie polega tylko na utrzymaniu sekwencji. Polega ona na tym, że przestajesz marnować ducha na panikę. Twój umysł uspokaja się, bo wie, że cokolwiek przyniesie jutro, ty masz już przygotowaną odpowiedź. Zdejmujesz ciężar decyzji ze swoich barków w chwili, gdy są one najsłabsze. Dzień siedemdziesiąty. Jego praktyka stała się tak automatyczna jak bicie serca. Czasem budził się i kończył swoje zadania, nawet nie pamiętając, jak je zaczął. Jego ciało poruszało się jak zaprogramowana maszyna, ale jego duch był wolny. Odwiedziła go rodzina. Dom był pełen hałasu i chaosu. Dawny on poddałby się, mówiąc: zacznę znowu, gdy wyjadą. Ale nowy on wstał cicho o świcie. Wykonał swoje ruchy w ciasnej łazience, w ciszy, nikogo nie budząc. Praktyka trwała, bo odpowiedź była zapisana w jego kościach. Wtedy ludzie zaczęli patrzeć na niego inaczej. Nie z podziwem, ale z pewnym niepokojem. Jego towarzysze mówili, że wydaje się inny, że jego spokój jest nienaturalny. Ktoś powiedział mu nawet, że jego dyscyplina jest obsesją, że to nie jest zdrowe. Kiedy usłyszysz te słowa, wiedz, że jesteś na właściwej ścieżce. Normalni ludzie osiągają normalne rezultaty. Ty nie próbujesz być normalny. Próbujesz być niezniszczalny. Ich strach jest dowodem twojej siły. Oni potrzebują, byś zwolnił, bo twoja prędkość przypomina im, że oni stoją w miejscu. Ale ty nie robisz tego dla nich. Robisz to, ponieważ odkryłeś prawdę, którą Musashi znał od dawna. Konsekwencja nie polega na robieniu czegoś każdego dnia. Polega na byciu kimś, kto nie potrafi żyć inaczej. W ostatniej części naszej podróży opowiem ci, co dzieje się na samym końcu tej drogi. O transformacji, która nie jest tylko zmianą nawyków, ale śmiercią i ponownymi narodzinami. Opowiem ci, jak zaakceptować fakt, że stajesz się kimś, kogo inni mogą się bać. I dlaczego jest to najwyższa forma wolności. Nadszedł dzień dziewięćdziesiąty. Nasz bohater, który kiedyś nie potrafił wytrwać tygodnia, zakończył swój cykl. Trzy miesiące nieprzerwanej praktyki. Trzy miesiące walki z cieniem. Ale stało się coś dziwnego. Nie było fajerwerków, nie było euforii zwycięstwa. Kiedy tego ranka skończył swoje zadanie, poczuł jedynie ciszę. Głęboki, niewzruszony spokój, jak tafla jeziora, której nic nie może zmącić. Zrozumiał, że nie jest już tym samym człowiekiem, który zaczynał tę drogę. Musashi pisał, że ostatecznym celem drogi nie jest pokonanie innych, ale stanie się jednością z zasadą. Kiedy łucznik staje się jednością z łukiem, strzał oddaje się sam.
Nie ma już strzelca i celu. Jest tylko trafienie. Tak właśnie stało się z naszym bohaterem. Jego przyjaciele patrzyli na niego i mówili: twoja dyscyplina jest przerażająca. A on uśmiechnął się tylko, bo zrozumiał, że ich lęk wynika z niezrozumienia. Oni wciąż widzieli wysiłek. On czuł już tylko naturę. To jest ostateczna prawda o systemie gyoji. Nie służy on temu, byś stał się lepszą wersją starego siebie. On służy temu, byś stał się kimś zupełnie innym. Kiedy konsekwentnie stosujesz te cztery filary, publiczną deklarację, która pali mosty odwrotu, nienegocjowalną godzinę, która usuwa wahanie, niezmienną sekwencję, która automatyzuje działanie i wstępne rozwiązania, które chronią cię przed chaosem. Wtedy dzieje się magia. Przestajesz być kimś, kto próbuje być zdyscyplinowany. Przestajesz być kimś, kto walczy o nawyk. Stajesz się kimś, kto po prostu jest. Czy ryba walczy, by pływać? Czy ptak negocjuje z niebem, by latać? Nie. To jest ich natura. Twoją naturą stała się siła. Twoją naturą stała się stałość. Ludzie będą ci mówić, że potrzebujesz balansu. Będą ci mówić, że musisz zwolnić, żeby oni mogli poczuć się lepiej ze swoją biernością. Będą nazywać cię maszyną. Niech tak mówią. Ich słowa są jak wiatr, który nie może poruszyć góry. Ty wiesz, że prawdziwa wolność leży po drugiej stronie dyscypliny. Tylko ten, kto panuje nad sobą, jest naprawdę wolny. Reszta jest niewolnikami swoich nastrojów. Musashi wędrował samotnie nie dlatego, że nienawidził ludzi, ale dlatego, że zrozumiał, iż szczyt jest miejscem wąskim. Nie każdy ma odwagę tam wejść. Zadaję ci teraz pytanie, patrząc prosto w twoją duszę. Czy jesteś gotowy na ten poziom transformacji? Bo nie oferuję ci łatwego życia. Oferuję ci śmierć. Śmierć twojego niespójnego, lękliwego, leniwego ja. I narodziny kogoś, kogo nie będziesz musiał się wstydzić w lustrze. System gyoji nie jest prostym narzędziem produktywności. Jest mieczem, którym odcinasz wszystko, co w tobie zbędne. Jeśli czujesz, że te słowa rezonują w tobie jak dzwon w pustej świątyni, jeśli czujesz, że jesteś gotowy porzucić rolę ofiary i stać się kowalem własnego losu, to jest twoje miejsce. Zasubskrybuj ten kanał i uderz w dzwon powiadomień. Nie po to, by oglądać kolejne filmy dla rozrywki, ale by mieć stałe przypomnienie o tym, kim się stajesz. Niech każde powiadomienie będzie jak szept Musashiego. Nie ustawaj.
I mam do ciebie jedną, ostatnią prośbę. Nie zachowuj tego dla siebie. Zejdź do komentarzy poniżej i napisz swoją deklarację. Napisz: jestem tym, który. Zdefiniuj swój nawyk. Złóż obietnicę publicznie, tutaj, przed nami wszystkimi. Niech ten komentarz będzie twoim pierwszym krokiem, twoim spalonym mostem. Pamiętaj, dyscyplina, która przeraża innych, to jedyna dyscyplina warta posiadania. Normalność jest dla tłumu. Ty wybrałeś drogę. Dziękuję ci za twoją uwagę i obecność w tej podróży. Do zobaczenia na szczycie.